Yo, siemano, witajcie w kolejnym filmie z Marvel Spider-Man. I dzisiaj musimy lecieć do baru bez nazwy. A i właśnie w ostatnim odcinku zapomniałem wam pokazać, że znowu mamy 6% kampanii. O czym już mówiłem w pierwszym dodatku, że zawsze mamy 6% za pierwszą misję. A tymczasem... A, dobra. Myślałem, że musimy spaść na sam dół. Skleroza mnie już bierze i w ogóle jest nowy sezon w Fortnite. Już go sprawdziłem, jest dość fajny. Normalnie jakby pierwszy rozdział.
Hasło to wpuść mnie do środka, idioto. Ha! Niezłe. Sam wymyśliłem. <laughs>
No to teraz hasło.
Bar bez nazwy. Spelunka najgorszych nowojorskich przestępców. Jak tam ostatnio byłem, bójka trwała od piątku do niedzieli. Ale teraz mam ciebie, mój uroczy koleżko.
W ogóle kto wymyślił bar bez nazwy? Czy tam... To się nazywa bar bez nazwy, czy w ogóle po prostu tam nie ma nazwy tego baru, bo już nie wiem. No jak ja lubię tego Spider-Bocika.
Ktoś tu na pewno wie, co knuje Hammerhead.
O.
Słucham kilka rozmów, może czegoś się dowiem.
Palę mogę? Co ja mam zrobić? O nie. Może jak coś się schowam, to mnie nie zobaczy? Dobra, udało się.
Żadnej broni, bójek ani mocy, a? Duże oczekiwania wobec gości tego zacnego przybytku.
Naprawdę to PS4 jest już mega głośne. Już bym wolał się przesiąść na PS5.
Dobra, spadł. Szkoda mi tego, kto to będzie naprawiał.
Tak?
Straszny hałas. Powinienem wyfiltrować takie słowa jak Maggia i Hammerhead. Muszę wyizolować ich fale głosowe.
O Jezu. O. Pek.
Świetnie. Zobaczmy, co panowie mają do powiedzenia.
Tak się cieszę, że zostawiliśmy Maggię. Hammerhead to przyszłość tego miasta.
Nie wydaje ci się to pochrzanione?
Co?
No wiesz, to co robi.
Wód system online.
Sobie. Projekt Olympus to wbrew naturze.
Spider-Bot 2.0. Tam na górze jest napisane.
A twoje tribale są zgodne z naturą?
W ogóle wiem, że mnie tak słabo słyszycie nieraz, ale cóż, za bardzo
To nie to samo.
Okej.
nic nie poradzę.
Nie, żebym był uprzedzony, ale raczej nie spotykają się tu byli prymusi.
Kogo teraz? A nie, tutaj najpierw. Hop, hop. No nie mogę tu nigdzie przejść. Chyba że chodziło o to. Nie, nie chodziło o to, zdecydowanie nie. Muszę jakoś tędy się prześliznąć.
Chcesz później zostać na piwo?
O.
Nie, mam baseball. O, tak? Oglądasz jakiś mecz?
Nie, będziemy grać, takie wewnętrzne rozgrywki. Jesteśmy nieźli.
Zagrożenie, zagrożenie, zagrożenie.
Klnę się na matkę, wygrana za wygraną.
To co ja mam teraz zrobić, bo już nie pamiętam nic.
Straszne piwo, którego nie znoszę.
O.
Okej, czas się ukryć.
Jakoś tak może.
Czas na podsłuchiwanie. Jeden.
A, poza widokiem teraz jestem, dobra. Aha, najechałem mu na palec i mnie nie wykrył. To jakoś tak i tak.
To było bardzo niepomocne.
Ale numer. Wszyscy Donowie z Maggi w jednym miejscu?
Myślą, że tak jest.
Jeśli Hammerhead załatwi Donów, przejmie kontrolę nad Magią. Muszę ich znaleźć.
Sorry, chciałem tylko zobaczyć,
Ktoś tu na pewno wie, gdzie są.
czy mogę wtedy używać tej mocy i niestety mogę. Niestety dla Spider-Bota, ale nie wiem, czy Peter miał jakiś dialog, bo jak już wam mówiłem kiedyś, mam wyciszony telewizor wtedy.
Czas na podsłuchiwanie. Jeden.
Bo mega mi bardzo przeszkadza wtedy przegłos na nagraniu. O, teraz się odblokowało i mnie wykrył. Muszę się schować jeszcze. Dobra, ale zdążę się schować. Nie, ja się nie mogę ruszyć wtedy.
Wszyscy Donowie z Maggi w jednym miejscu?
Nie! Jezu.
Myślą, że tak jest bezpieczniej. Szef da im nauczkę. Dopadnie wszystkich naraz. Zakończy wojnę i przejmie Magię.
Idioci.
Jeśli Hammerhead załatwi Donów, przejmie kontrolę nad Magią.
Szkoda, że ten Spider-Bot nie może być bardziej wytrzymały.
Muszę ich znaleźć.
Żeby po prostu nie mogli go rozdeptać.
Ktoś tu na pewno wie, gdzie są.
Tu nie mogę, tu mogę, dobra.
Muszę wyizolować ich fale głosowe.
Przesłuchiwacz wersja 2.1, wersja alfa. 2.01, przepraszam, ale to pewnie jest samo.
Ej, ten atak na Donów, gdzie się odbędzie? Wiesz cokolwiek?
Nie, ale podobno nowy wie. Hammerhead osobiście mu powiedział.
Dlaczego nowi dowiadują się przed nami? Trzeba spuścić mu łomot.
Dobra, muszę ich śledzić. To jest ten nowy.
Muszę wyizolować ich fale głosowe.
Aj, miałem dobrze, a spartoliłem, nara.
Ej, podobno wiesz, gdzie są Donowie.
Nie tak głośno. Właściwie tego. Nie wiem.
Dalej, nowy!
Wiedziałem, cholerne świeżynki.
Ale wiem, kto wie. Vinny i Gino. Są z tyłu, ale nie chcą puścić pary.
Też mi sensacja. Vinny i Gino wiedzą wszystko. Przestań kłapać jadaczką, no.
Vinny i Gino.
Vinny i Gino, tak? Muszę pójść na tyły i sprawdzić, co wiedzą. Drzwi przy tych automatach pewnie prowadzą na tyły.
Jak mniej więcej tak, dobra.
Tylko jak je otworzyć?
Aha, dobra.
Gówniane miejsce. Dino! Gino? Nie, Dino!
Przepraszam, tylko przechodzę.
To też ludzie nie potrafią zamykać drzwi za sobą. Czy on mnie zauważy, jak ja przejdę, tak? Czy...
Znowu bezpiecznik.
Nie, dobra, on ślepy jest jak kret, dobra.
Vinny i Gino coś planują.
Mapa biznesowa Hammerheada. Muszę się jej lepiej przyjrzeć.
Zakładam, że muszę pętami przejść.
Gorzelnia, warsztat samochodowy, Hammerhead od lat drukuje pieniądze. Dosłownie.
Nie mogę przybliżyć.
Dobra. Jak się z tym uporam, dzwonię do MJ.
O.
Przyda jej się informacja o tych miejscach do artykułu o przykrywkach mafii.
Zaliczaj meliny Hammerheada w całym mieście, by zdobywać żetony baz. Dobra.
Dobra, lecimy dalej.
A tak na szybko... Aha, nagle nie mogę, dobra. A zaliczył mi już coś? Nie. Oczywiście, że nie.
Muszę znaleźć Winiego i Gina i namierzyć Donów.
W ogóle tak na szybko zobaczę jeszcze opis misji. Hammerhead uciekł i nie wiemy, gdzie się ukrył, ale w barze bez nazwy ktoś pewnie będzie <laughs> wiedział. No. Po tym opisie, który zamieścił Peter, w ogóle... Ludzie, tak się nie bawimy. O nie, kible.
Ej, słyszałeś coś o projekcie Olympus? Słyszałem. Nie podoba mi się. Może być ciekawie. Możemy przez to zginąć.
Projekt Olympus? Czemu wciąż tu o tym mówią?
Naprzód. I co? Aha, tylko że jak ja mam tu wejść?
Vinny i Gino jak mniemam. Ci goście znają następne posunięcie Hammerheada.
Tu jest jakaś droga, ale...
Na stole chyba są jakieś notatki.
Jak?
To dobre miejsce do obrony.
Czemu przez chwilę mnie tam coś blokowało?
Donowie nie mają pojęcia, co Hammerhead dla nich.
Trzeba się ukryć!
Kurde.
Kryjówka Donów jest pewnie w tych papierach.
O, tam jest, dobra.
Muszę odwrócić ich uwagę.
Jak w urodziny.
I co teraz?
Tylko że będą smutni.
Tam się powinienem przedostać, dobra.
No to ma sens.
Mógłbym pobawić się światłem.
To jakieś żarty?
Teraz druga lampa.
Jeden z głowy, teraz drugi.
Jest to skrzynka eklektyczna?
O ile mogę w ogóle tędy przejść.
Znaczy elektryczna?
Dobra, niech będzie, że przejdę tędy.
Radio AM.
Kurde!
Teraz albo nigdy.
Uwielbiam te psy. Zamknij się i napraw światło, dobra?
Dobra.
Donowie są w kinie Auerbach. Muszę tam dotrzeć przed Hammerheadem. Super, Spiderbocie. Teraz się ukryj. Wrócę po ciebie później. Z kilkoma butelkami chemii.
Aha, czyli już.
Bar bez nazwy. Ukończono, no i dobra.
Cześć MJ, tu Peter.
Aha, wbiłbym level, ale nie wbiję oczywiście.
Wiem, Pete, mam twój numer w telefonie. Nie musisz się przedstawiać.
Wielki awans, poziom 50+.
No tak, jasne. Słuchaj, wiem, że pracujesz nad artykułem o przykrywkach Magii.
Jeden zdrowia?
Znalazłem coś, co może ci się przydać.
Tak?
Wiem, gdzie znajdują się przedsiębiorstwa Hammerheada i mogę postawić prawdziwą kasę, że nie są legalne.
Nie bardzo masz co postawić, ale doceniam intencje. Od razu zacznę je sprawdzać.
Pozwól mi wykonać czarną robotę. Przekażę ci cokolwiek znajdę.
Byłoby świetnie, mam termin na karku. Pogadamy później.
No i trochę musimy czekać, nie? To mi też zobaczmy, ile dostałem. O, kolejne 6. Wiecie co? Jeśli nikt się teraz do nas nie... O, jednak mam misję jakąś. Nowe. Wpływanie na świadka. Ludzie Hammerheada grożą ważnemu świadkowi w nadchodzącym procesie. Muszę go ochronić podczas transportu na posterunek.
Do wszystkich.
Dobra, jest już.
Eskorta świadka w sprawie Hammerheada prosi o wsparcie. Jedźcie tam.
Ktoś ma odwagę zeznawać przeciw Hammerheadowi?
A już chciałem zaliczyć jakąś malinę Hammerheada.
Lepiej go przypilnuję.
Ale to sobie myślę, że zrobimy po tej misji fabularnej. Co? Co tam mi wyskoczyło? Misja poboczna, czy co to było? To ewidentnie mam jakiś niebieski znacznik. A to jest zazwyczaj misja poboczna, ale to chyba zaliczę też melinę Hammerheada, więc to sobie na razie odpuścimy. I zajmiemy się jeszcze jedną misją fabularną. Choć te wszystkie meliny to myślę, że możemy sobie zrobić na innym odcinku wszystkie.
Nie musiałaś wzywać wsparcia. Musiałem. Myślisz, że nie poradzimy sobie sami? Widziałeś, co się tam dzieje? Nikomu nie ufam.
Przemieszczają się. Będę ich śledził na wypadek niespodziewanych gości.
Oj, lepiej tak. O dobra, już mam patent. Wystarczy się bujać, ale bez klikania X na koniec. Wtedy się tak za mocno nie wybijam i ich nie wyprzedzam. O, ale trochę by się przydało.
Na razie czysto. Chcesz zapeszyć, czy co?
No co jest, że Parker nieraz tak się dziwnie łapie?
Bez takich. Po co ryzykować? Bo przesądy to bzdura. Zobaczymy.
Okej. W tym miejscu to ja często jestem w LEGO Marvel Super Heroes. Taka ciekawostka. Bo to jest... A, dobra, nie będę spoilerował. Zobaczymy potem. Wam pokażę. Właśnie, przydałoby się wrócić odcinek z LEGO Marvel Super Heroes. Bo już go nie było chyba z rok.
Na razie jest cicho, a nawet za cicho. Dlaczego nikt nie słyszał, jak to mówię?
No bo powiedziałeś chyba za cicho. W sensie, wiecie, za cicho powiedział to, że jest za cicho.
Zbiry Hammerheada.
A dobra.
Zawsze tam, gdzie nie trzeba.
Walka.
Muszę ochronić świadka.
Ej, dobra, mogłem to od góry zrobić, kurde.
Wiem, że chcieliście zabrać tego świadka do Hammerheada, ale jakby wam to powiedzieć, może jednak nie.
Nie przemyślałem.
Spróbujemy nie otrzymać ani jednego obrażenia. Przynajmniej podczas tych pierwszych uderzeń. A ty oddawaj tą tarczę. Aha, jeszcze ty? Zmarnowała mi się koncentracja, ale to nic.
Mogło skończyć się kiepsko.
Aha, eskorta świadka.
Powinienem uważnie wypatrywać ludzi Hammerheada.
To miało być przestępstwo? Aha. Odblokowano nowe przestępstwa, dobra. Muszę poczekać jeszcze.
Hej, Peter, masz chwilę? Co porabiasz?
No wiesz, to co zwykle. Bujam się na sieci. A co tam?
Po prostu chciałem jeszcze raz podziękować za pierwszą lekcję. Znaczy, myślałem, że naprawdę coś zrobimy, ale za to teraz aż pękam od wiedzy. Coś niesamowitego.
Jak nikt do ciebie nie strzela, to tak, jest całkiem spoko.
To kiedy następna lekcja?
Nie wiem, Miles, dużo się teraz...
Słuchaj, ostatnio szybko odrabiam prace domowe. W domu pomagam jak tylko mogę, a grając w kosza nie zrobiłem wsadu nad choćby jednym durniem. Przysięgam.
Nie, w porządku, Miles, świetnie ci idzie. Dam znać, jak będę wolny, dobrze?
Okej, jasne, ekstra. Dzięki, Peter.
Stworzyłem potwora. Potwora entuzjazmu.
O. Kurde. Nie, dobra, zrobię pierwsze przestępstwo. Mimo że nic nie miałem tuż obok. No i to jest strzelanina na dachu. A zbiry Hammerheada i Maggi to nie są ostatnio ci sami? O, właśnie ominąłem jeden dach. Aha, o to chodziło, dobra.
Nigdy nie myślałem, że będę współczuł Maggi.
No to mnie zmylili.
A tu proszę.
Powalić go na ziemię!
Naprzód.
Wow, w pajęczynie ludzie Hammerheada i Maggi wyglądają identycznie.
Aha, tylko to. Ja się nie dziwię, że tak mało punktów doświadczenia dostałem. No. To lecimy dalej. Ej, no nie mogę się zaczepić. O. Dobra, zrobimy tak. No, i leci. No i zobaczmy tą misję. No i zobaczmy tą misję.
Aha. Dobra, jednak jest.
Donowie muszą być w środku. Są bezpieczni.
O. Które to są
A raczej byli.
którzy?
Świetnie.
Bo już nie wiem.
Słuchajcie, to tylko pokaz dla zagrożonych szefów mafii.
O Jezu. Teraz do mnie się strzelają. Faktycznie dostałem jeden punkt zdrowia. W W ogóle rzadko używam gadżetów, z tego co zauważyłem.
Po co w ogóle Sable robi te Muszę wymyślić dla nich lepszą nazwę.
Tryb fotograficzny. <laughs> Dobra, jednak nie, to było złe. O Jezu, jak ja nienawidzę tych gości z tarczami, no. O, jak oni mnie irytują. Czy ta tarcza zadziała też? Zresztą dobra, najpierw go załatwię, potem się będę martwił.
Wiecie co? Gdybyście zostali w domu, nie musielibyście tyle płacić za popcorn.
Teraz się zastanawiam, czy musiałem tego unikać, czy nie, bo jeszcze chyba miałem tą tarczę, ale nie wiem, czy zdążyłaby się już skończyć, czy nie. Cholera jasna. Tutaj pyk, pyk, pyk. Chronię Donów Magii.
Już nie żyję!
O!
Hej, słuchajcie, podobno ten film i tak lepiej sobie odpuścić w kinie.
Co ktoś tam mnie nawet nie zauważył jeszcze chyba. Nietykalny. Coś mnie już tam wykrywa, ale zobaczmy co. A, to działko, dobra. Jakim cudem to zdążyło się wystrzelić w moim kierunku?
Nie możemy tracić ludzi!
Tam jest jeszcze jedno, dobra. To spróbuję je wyrwać jak najszybciej. No! Przecież klikałem kółko i trójkąt naraz, a nie, no Jezu. Jeszcze pomyliłem niechcący przycisk do wyboru gadżetów. No, nie wyświetliło się teraz, że mógł użyć tego, no ja nie mogę. Coś jest nie tak. Coś jest nie tak, ewidentnie coś jest nie tak. Dobra, jak jest koncentracja, to wypada też się leczyć. Bo coś mi póki co nie idzie. Halo, wracaj tu. No wracaj. I siup. A, bo to jeden z tych takich nietykalnych. No nie! Znowu pomyliłem przycisk.
Więcej zbirów na dachu.
Dobra, przynajmniej jedną odzyskałem. Dobra, drugą. Co? Gdzie? Na górze, Jezu.
Podłożyli materiały wybuchowe. Lekka przesada, koledzy.
1 HP. 1 HP.
Muszę pozbyć się ludzi Hammerheada i rozbroić te bomby. Jedna z głowy, jeszcze jedna.
Bomby z głowy, teraz oni. Teraz to ja całą koncentrację wywaliłem w uleczenie się.
Hammerhead w ogóle uznaje piątki bez krawata? Te garnitury muszą strasznie uciskać. Może lajkry.
No jak tak patrzę, to mimo iż minęło już 5 lat od premiery, to Marvel Spider-Man 1 jest nadal takie fajne.
A teraz co na drugi dach? Oczywiście.
Czy tam są kolejne bomby, tam gdzie mi pokazuje teraz? I bodajże tam muszę lecieć, dobra. Tak, są bomby.
Więcej bomb. Muszę się śpieszyć.
Jezu, dobra. I to trzy tym razem.
Jedna z głowy
Dopiero te bomby.
i druga. Publiczność wstrzymuje oddech.
Teraz wy.
I tak, proszę państwa, mamy trzecią! Tłum szaleje! Woohoo! Nie nudzi wam się to ciągłe przegrywanie? Wasze morale musi naprawdę leżeć.
Dobra. Dawaj. Nie, nie tego.
Okej, Donom chyba nic nie grozi. Na wszelki wypadek lepiej do nich pójdę.
Sorki, mała przerwa w przekazywaniu głosu. Nadal nie wiem, jak się wyłącza ten mikrofon od PS4.
Oby Donowie byli cali i gotowi znaleźć nową kryjówkę.
To niebieskie się chyba używa od tego PC-ta, ale nie wiem jak.
Hej, musimy popracować nad systemem zabezpieczeń.
Czy się naciska, czy co? O, dziura.
Ta. To przez te kopaczołgi. Oczywiście. Kurde, to nie poszło dobrze.
To co teraz?
Yuri, zwiał nam.
O.
Z Donami.
Co? Mówisz serio?
Sprzęt Sable, który kradł? Miała w swoim arsenale więcej niż myślałem.
Obiecałeś się tym zająć. Miałam się nie obawiać.
Tak, racja i nawaliłem. Przepraszam.
Koniec z przerwami. To nie przelewki. Już ja to załatwię. Zadzwonię, jak coś wymyślę.
Mordę.
To chyba nie jest za dobrze.
Świetna robota, Spidey. Świetna.
Oj, zdecydowanie nie jest za dobrze. Drugi sezon.
Hejka!
O nie, o to chodzi, nie.
Naprawdę nie mam na to czasu, Screwball.
Na dobry program zawsze jest czas, zwłaszcza jeśli chodzi o serię śmiertelnie niebezpiecznych wyzwań z udziałem ulubionego pająka Nowego Jorku.
Kot mi warczy na królika.
No dawaj, przecież wiesz, że tego chcesz. Tylko nie każ im czekać.
Dobra. To zobaczmy jeszcze tylko to i kończymy ten odcinek już na dzisiaj. Here you go, here you go. Co? A tu mam podejść, dobra. Nienawidzę tej Sable.
No to zaczynamy! Już nie mogę się doczekać, co takiego Spidey nam pokaże w sezonie drugim.
Wiesz, prowadzę rozmowy z konkurencyjnym kanałem, tak więc...
Subskrybuj, obserwuj. Coś jak połączenie YouTube'a i Twitcha.
Błagam, przecież ja cię odkrywam. Jeśli odejdziesz, moim fanom będzie przykro. Ze złości urządzą flash mob.
<laughs> W ogóle
<laughs> Zostawiajcie lajki, komentarze i subskrypcje.
subskrybuj i obserwuj to to samo twórcy.
Pa!
Okej, zdążyłem zmodyfikować jej Trojana, żeby ją namierzyć, kiedy będę brał udział w jej programie.
Okej, zdążyłem czekać jej Trojana. No.
Gdy będę miał dość sygnałów, znajdę jej kryjówkę i wyślę ją na wczesną emeryturę.
Mhm. Ale chyba... Ej, nie, już nic innego nam się nie odblokowuje z tych aktywności, widzę.
Prosto do Rikers.
To dobrze. To te wyzwanie zrobimy sobie w innym z odcinków. Dziękuję wam już dzisiaj za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć!
PlayStation.